Siemano mordy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że po weekendzie wszystko dobrze. Jak ktoś jeszcze nie widział vloga, gdzie byliśmy razem z Kamykiem na meczu Borussii Dortmund, zapraszam bardzo serdecznie na kanał główny, a my dzisiaj przechodzimy do eventu Future Stars. Gdyby ktoś jeszcze nie widział, jakie karty można trafić, to teraz możecie sobie zobaczyć. Mamy Maradonę, Eusebio, Xaviego, jest Baresi, jest Drogba. Z kart oczywiście Future Starsowych, co jest dla mnie trochę absurdem, że teraz już nawet ikony dostają karty Future Stars, więc można by powiedzieć, że nie mogę się doczekać, jak rozwinie się kariera Eusebio, albo jak będzie wyglądał już później, jak się rozwinie Drogba. No dziwne, ale takie już czasy mamy, chyba się już każdy do tego przyzwyczaił, że te ikony to już wychodzą po prostu z okazji każdego eventu. Jeśli chodzi o Future Starsy, mamy też karty Hero, ale mamy zwykłych zawodników, jest Estevao, jest Due, mamy Carrerasa 90, w ogóle mega fajnie też wygląda. Czy uda się dzisiaj kogoś trafić? Na pewno tak, bo otworzymy kilka fajnych paczek, więc zaczynajmy. Oczywiście, jak też dobrze wiecie, pojawiły się również icon swapy, coś na co czekaliśmy i też chyba nie mogli się niektórzy doczekać. Będzie co robić, będzie na co wymieniać, więc ja powoli już sobie zacząłem robić wczoraj te icon swapy. Tych zawodników odpuszczam. Powiem wam, że no robiłem ich wszystkich cały czas. Aż do tego momentu, ale stwierdzam, że dobra, nie ma sensu tracić aż tyle czasu na to. Trzeba wybierać tak naprawdę w tym momencie, co robić, a czego nie, bo weźmy pod uwagę, że chcecie sobie zrobić tak, wszystkie icon swapy, że chcecie zrobić sobie wszystkie te karty, że chcecie zawsze dobijać Division Rivals, FUT Champions, oprócz tego chcielibyście jeszcze pewnie pograć sobie gauntlety, które się pojawiają, a także turnieje. Nie ma szans wyrobić z tym wszystkim. Dla osoby, która nie spędza przy tej grze 10 godzin dziennie, to jest według mnie niemożliwe, więc trzeba wybierać po prostu, co robimy. I zobaczmy sobie też na sezon, bo tego jeszcze nie omawiałem razem z wami. Tutaj jeśli chodzi o sezon, oczywiście wezmę ten pakiet premium, ale to za chwilę. I tak, zobaczmy sobie, co mamy ciekawego na końcu, chociaż wy już pewnie dobrze to znacie, już to widzieliście, jak to się prezentuje, a ja próbuję sobie to przesunąć. Mamy tutaj za level 30 do wyboru albo Petita, albo Owena. Ten Owen wygląda spoko, ale myślę, że ja chyba wezmę sobie Petita. No bardziej do środka przydałby mi się Petit, tym bardziej z takimi fajnymi dwoma playstylami, z dobrymi statystykami. Jak sobie zobaczycie, no to wygląda to spoko, chociaż ten Owen też jest niczego sobie. Mamy oczywiście ewolucję, to wszystko będziemy po kolei sobie sprawdzać, ale mamy też Desailly'ego, którego fajnie byłoby wrzucić u mnie na środek obrony. Myślę, że Desailly znalazłby u mnie miejsce w pierwszym składzie. No i właśnie a propos mojego pierwszego składu, tak to aktualnie wygląda. Przepaliłem sobie trochę foderu, który miałem na boki obrony. Jest Richards z prawej strony i z lewej Dorgu, więc tych dwóch gości pojawiło się na bokach i na razie naprawdę fajnie się spisują, tutaj nie mogę na nich narzekać. Gabriela już widzieliście, no i na bokach ten Olise dużo lepszy według mnie niż Nico Williams. Nico Williams zaczyna troszkę odstawać, natomiast ze środka pomocy i ogólnie z tego składu Też ten Vieira jest nie do końca taki, jakbym chciał, co jest w ogóle niesamowite, no nie, że ja tak mówię o tym, że Vieirą się gra średnio przez te playstyle, ale takie życie, no w FC26 playstyle są tak mocne, że no niestety nawet takie karty jak Vieira w takiej wersji no nie są do końca spoko, bo jak sobie zobaczycie na playstyle, to on ma tutaj blok plus, więc trochę średnio przydatne na tej pozycji. Ale teraz przejdźmy sobie do paczek. Mamy tutaj taką paczkę, w której jest gwarantowany zawodnik Future Stars. Jak zobaczycie, to mamy 10 kart w środku, wszystkie 85+, plus, gwarantowany jeden zawodnik Future Stars i jedna karta 87+. Plus. Także no zobaczymy, jak to będzie wyglądało jeszcze procentowo, bo tutaj w procentach mamy szansę na Future Stars Icon Player poniżej 1%. Future Stars oczywiście 100%, aczkolwiek tutaj też był błąd, bo była to paczka z gwarantowanym zawodnikiem Future Stars, gdzie było 99% szansy na trafienie zawodnika Future Stars, czyli tak naprawdę no nie było gwarantowane, a była opisana inaczej. To dopiero naprawili, bo niektórzy nie trafiali tutaj zawodnika Future Stars w paczce z niby gwarantowanym zawodnikiem Future Stars. Dziwne. Tak czy inaczej, przejdźmy sobie do pierwszej tej paczki, otworzymy 5 takich prawdopodobnie i zaczynamy od RW. Ogólnie tak, jeśli trafię Due, Estevao albo Carrerasa, no to będzie super, bo to są trzy karty chyba takie najdroższe. Mamy Cooper, Panią plus... Nie mam zielon... A, okej, dobra. Myślę sobie, kto to jest, a to jest Lammens oczywiście, 88, czyli na dwie karty dropnięte, ale ten Lammens to raczej drogi też nie jest. Ogólnie tak naprawdę powyżej 100k to mamy raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kart. Więc tak to wygląda. No dobra, foder jest, foder się przyda. Dwie karty trafione. Zobaczmy sobie, przejdźmy do kolejnej paczki. Chociaż jakbym na przykład trafił takiego Conceição, też bym się w miarę ucieszył, bo lubię tego gościa. Dobra, paczka numer 2. Sprawdzajmy, co będzie w środku. Jak będzie RW albo... Że na CM może być ta pani Thompson, ale ona ma jaką narodowość, to są Stany Zjednoczone. A tu mamy Barco 80. Ej, no znowu! Serio ten sam? Dalibyście kogoś innego. Dobra. Przechodzimy do następnej w takim razie. Barco, CM, który ma 90 tempa. Takie playstyle. Podaj ma dużo playstyle ogólnie. 4 na 3. No i ten Lammens po raz drugi. Pytanie w ogóle brzmi, czy ja tutaj trafię kartę wartą przynajmniej 50 tysięcy. Już nie mówimy o stówce, ale mówimy o 50. LM.
Ty! O, witam mordę! Muszę mu wysłać, że go trafiłem. <laughs> Tak jest, pięknie. Dobra, z ławki na pewno będzie wpuszczany. Ej, i chyba w tym momencie to jest ta Thompson? Nie. Ona ma 91, to nie. Cooper! Dobra, nieważne tam z Cooperem, ale pięknie trafiony pan Oscar. 4 na 3, 86 overall. Ej, on ma potencjał jeszcze, żeby go sobie nawet ulepszyć w jakiejś ewolucji. Bo no wiem, że ma jeden playstyle, ale ma 86 overall, więc myślę, że będzie go można jeszcze podkręcić. Tak jest, a ja mu życzę jak najlepiej, naprawdę mega spoko morda. Bardzo fajny chłopak, więc niech tam się rozwija w Porto. Może kiedyś na mecz pasuje się wybrać, teraz trio w Porto mamy, więc byłoby fajnie, tylko tam widziałem, że w lutym to pogoda jest okropna, pada cały czas i no dość chłodno. Czyli co, tak naprawdę 3 paczki, 6 kart trafionych Future Stars, więc po dwie leci. Z tego co widzę. Kto to jest? Podwójny walkout. Aha, dobra, no bo to nie jest Future Stars, więc możliwe, że w tej paczce będzie tylko jeden zawodnik Future Stars. I to, drodzy widzowie, to jest ten O'Reilly? Chyba tak. Tak, on kosztuje 40 tysięcy, więc jesteśmy blisko 50. A ile Oscar w ogóle w tym momencie kosztuje? Tylko 11? Ej, naprawdę tak tanio? O'Reilly na lewej stronie no raczej się nie załapie, bo teraz jak mam tego Dorgu zrobionego, no to wątpię. I to jest pierwsza paczka, gdzie jest tylko jeden zawodnik Future Stars trafiony. Trzymajcie kciuki, może tutaj wypadnie coś fajnego, dawać tego Estevao i będzie dobrze. Okej, jest jeszcze... Nie, myślałem, że to jeszcze raz będzie ten O'Reilly, ale nie. Z Super Ligi, podwójny walkout. Ale ten drugi jegomość to raczej nie będzie nikt dobry. Z Wolverhampton tutaj... To jest Mateusz Mane bodajże. Jak tak sobie patrzę, 60 tysięcy, także przynajmniej jedna karta więcej niż 50, bo on ma tutaj Driven i pewnie dlatego trochę podniosło mu to cenę. No dobra, w środku już raczej nie będzie następnego zawodnika Future Stars. I tak jak mówiłem, no on ma tutaj właśnie Low Driven Shot Plus, a resztę statystyk tak to wygląda. Ej, najbardziej z tego Oscara się cieszę chyba. Kontynuujemy również nasz eksperyment, drodzy państwo. Jak wiecie, testowałem nagrody już za jednego wina, 2, 3, teraz nagrody za 4 winy i mamy tak, 15 tysięcy coinsów tutaj już do zgarnięcia. Jedna paczka 10 razy 83 plus i ona jest wymienna i ta paczka z informem również wymienna. Także zobaczmy, co poleci najlepszego i podsumujmy sobie to. Dobra, czyli 15k to jest gwarant. Teraz mamy paczkę z informem, więc to można sobie skipnąć, jeśli nie ma walkoutu. I prawdopodobnie on jest o wartości Quixel, tak? No policzmy go za tutaj, dobra, niech będzie 10 tysięcy sobie dopiszę od razu, czyli 25 koła już mamy w tym momencie. Ostatnio było za 3 winy było 35 tysięcy. Otwórzmy teraz paczkę niewymienną, tylko nie wiem, czy to jest... Ej, to nie jest ta chyba.
Tak mi się wydaje. O, znowu Oscar! Tak jest! Dawaj double walkout. Nie ma double walkoutu. Ale że dwóch Oscarów mam dzisiaj. 86 overall. A to nie jest ta paka. A nie, teraz zobaczyłem sobie na podgląd, dobrze mówię, to była ta paczka 5 razy 84+. Plus. Więc mamy kartę 86 overall eventową jedną trafioną, ale teraz przejdźmy sobie jeszcze do tej paczki 10 razy 83 plus, paczka wymienna. Czy tutaj będzie coś eventowego? Niestety nie, ale mamy walkout, więc zobaczmy, jak to wygląda. Czy będzie może podwójny? Nie, nie ma podwójnego, więc można to sobie skipnąć. I tutaj trafiamy Informa, dobra, czyli tutaj już można zgarnąć sobie... Ej, nawet więcej. Wow! 17 koła. Czy mamy tutaj 17 i ta Renard chyba raczej turbo droga nie będzie, no około trójki, mamy dwie dychy plus jeszcze Quixel. I tak podsumowując, za jednego wina miałem 7000 coinsów, za dwa winy miałem 13 tysięcy coinsów, za trzy winy 35 tysięcy coinsów i za cztery winy 50 tysięcy coinsów, więc tak to się zwiększa, jeśli chodzi o te rangi, które wbijałem. W takim razie przetestujmy sobie też Oscara, rozegrajmy spotkanie na ławce trenerskiej, tutaj zameldował się pan Papszun. Zobaczmy jeszcze na jego playstyle, jak to wygląda. Dużo do biegania, do strzelania, ma fineski i też ma drivena zwykłego. Wbijamy w takim razie do Rivals i zobaczmy, co my tutaj mamy. Thibaut Courtois, Camavinga, Lam, Sanchez, Reinders. Oczywiście to jest to trzecia liga aktualnie. Cruyff z przodu. O i tyle. Ale ładnie, ale ładnie to zagrał. I teraz w ostatnim momencie... Czekajcie, bo... Ej, to jest faul. W ostatnim momencie źle zdecydowałem. Zamiast tam wjeżdżać Camavingą, to się zawahałem. Czy to jest rzut karny? Tak, to dobra. Kto może strzelać rzut karny, jak nie Oskar? Dobra, Pieto, słuchaj. Dajemy mu wcinę od razu. Dajemy mu wcinę, przywitajmy się z nim. Tak jest! Piękna sprawa! 1-0, szósta minuta. Czemu oni go rudego tutaj zrobili? No nie! Halo, Kanada! O, no nie wpadło to! Lewa noga Marcus Rashford. Ja cię proszę, no mordo. Wiem, że zamiast ciebie będzie Ronaldo Nazario, ale ty się skup. No właśnie. No i widzisz, co się wydarzyło? Swoją drogą, jak to wpadło tak łatwo? Ale to zepsuło... Nie, nie było spalonego i Marcus Rashford znów marnuje kolejną sytuację. No, w końcu. 2-1, Rashford za trzecim razem.
Ale ładnie to rozegrał. Thibaut Courtois. Co za interwencja, prawie jak ostatnio w meczu ligowym. Jak zostawiasz tyle miejsca i Zola może strzelić sobie czy z lewej, czy z prawej nogi, to tak to się kończy w polu karnym. I Marcus Rashford dokłada bramkę numer 4 dla naszego zespołu. Teraz się dobrze obróciłem, wyczekałem. Fajnie, i fajnie się gra tym Oscarem. Bardzo dynamiczny jest na tym lewym boku. Olise dokłada bramkę numer 5 i znów fajna kontra w moim wykonaniu, ale ten Oscar tam napędza to wszystko. Nie, dobra, dobra, dobra widzowie, bo rozkręciłem się. <laughs> No nie, no i czemu psujesz? Pietuszewski by tak ładnie strzelił. Ruletka, minięty bramkarz i gościu z linii mi to na klatę przyjmuje, no. Nie wiem, czy to jest możliwe, żeby to siadło, ale spróbujmy. Pietuszewski przesunął się. A ty, leciało fajnie. Ej, no co robi ten chłopak? 7-1, ale zobaczcie, jak gość tam wjeżdża. <laughs> 8-1 Olise! Pięciogwiazdkowy gość na skrzydle, który potrafi tak uderzyć. Oho! Miałem powiedzieć, że to jest coś wspaniałego, ale chyba po meczu dla mojego przeciwnika. Chyba ma dość. Lewa noga jeszcze Pietuszewski, dołóżmy tutaj do dyszki i można poczekać. Ja tu czekam, żeby mecz się skończył, a on jednak zaczął grać z powrotem. Mamy 9-2. Nie wiem, co to było. Nie rozumiem, czemu to wpadło, ale jest dyszka.
No i mamy koniec tego spotkania, co dziwne, bo wczoraj jak grałem mecze w trzeciej lidze, to naprawdę było ciężko, a teraz 10-2 i przeciwnik nie był w ogóle wymagający. Mega fajnie mi się grało tym Oscarem. Zobaczmy sobie jeszcze na podsumowanie, jak to wygląda też tutaj. Pietuszewski 3 bramki, 1 asysta, Rashford 4 asysty, 2 bramki. Także ten przód naprawdę fajnie tutaj śmigał. Zobaczcie, no każdy z nich strzelił. Z nowych kart, które jeszcze można zrobić, jak tak patrzę, jest pani Kika z Barcelony na lewym skrzydle, 5 gwiazdek skill move. Jest też Upamecano. No ale ja chyba środka obrony na razie nie muszę wzmacniać. Także myślę, że jak sobie zerkniemy na ten skład jeszcze, tylko czekajcie, wróćmy tego Oscara teraz z Nico Williamsem. No to jakbyście zobaczyli ten skład, to myślę, że Nico Williams oraz Vieira to jest dwóch zawodników, którzy są pierwsi do zmiany, bo raczej obrona nie. Tak czy inaczej, dziękuję wam bardzo serdecznie za dzisiejszy odcinek. Pewnie w tym tygodniu też oczywiście pojawią się następne drafty i musimy otworzyć sobie też paczkę z ikoną nową, która się pojawiła. Więc dziękuję wam za dziś i widzimy się kolejnym razem już jutro klasycznie o 16:00. Do zobaczenia, mordki, piona.